Walcz o oddech w tym okrutnym świecie, życie nie oszczędza ciebie, tylko po tobie jedzie. Jednak będzie dobrze, jeszcze nie poddawaj się, jeszcze walcz o oddech, ja widzę szczęście twe.
Twoja dusza przesiąknięta smutkiem i rozpaczą, potwory pod maskami wciąż po tobie skaczą. Spokojnie, kolego, nawet jak nie wychodzi, zawsze ktoś dobry do życia przychodzi. Nawet jeśli upadniesz, zawsze się podnoś, nie daj nikomu naruszać twoją godność.
Choć każdy krok boli, idź dalej i walcz. Dziś rodzi się siła, która da o sobie znać. Gdy noc siedzi w myślach i nie daje spać, pamiętaj, po burzy wstaje dzień, walcz.
Choć dzisiaj ciemno, jutro znajdziesz blask. Masz w sobie siłę większą niż ten świat. Wszystko będzie dobrze, uwierz jeszcze raz. Każdy nowy ranek niesie nowy czas.
Ptaki lecą nad tobą beztrosko wśród chmur, jakby nigdy nie znały bólu ani bzdur. Zazdrościsz im wolności tego światła i dnia, tęsknisz w cieniu myśli, co nie dają spać. Chcę, abyś miał uśmiech na twarzy, niech każda chwila dla ciebie coś znaczy.
Jeśli będzie trzeba, świat ci rozjaśnię, bo twoje szczęście jest dla mnie ważne. Nie zostawię cię, ja zawsze będę obok, nie poddawaj się. Zagramy jeszcze w piłkę, nie wpadniesz znów na szpilkę. Chcesz się stać silniejszym? To chodźmy na siłkę.
Yo mordo, pójdziemy na grzyby, a jak ci się znudzi, to pójdziemy na ryby. Tylko pamiętaj, wybieraj haczyk mądrze, to potem ja ci mówię, wszystko będzie dobrze.
Choć dzisiaj ciemno, jutro znajdziesz blask. Masz w sobie siłę większą niż ten świat. Wszystko będzie dobrze, uwierz jeszcze raz. Każdy nowy ranek niesie nowy czas.